Dokostny implant słuchowy to system, który pozwala na bezpośrednią stymulację ucha wewnętrznego i rozwiązuje problemy niedosłuchów przewodzeniowych i niedosłuchów mieszanych. Problemem w dostarczeniu dźwięku do ucha wewnętrznego, kiedy nie mamy systemu przewodzenia dźwięku, jest konieczność wzmacniania tego dźwięku. Istniejące systemy stymulacji drogą kostną ucha wewnętrznego są z założenia zakładane na czaszce i w ten sposób dźwięk dochodzi do ucha wewnętrznego. Widzimy przed sobą schemat ucha lewego i widzimy ucho wewnętrzne, czyli ślimak, kanały półkoliste, czyli tylna część ucha wewnętrznego. Tu jest nerw słuchowy. Stymulacja w naszym systemie będzie się odbywać poprzez miejsce w przestrzeni kanału półkolistego górnego. To miejsce jest łatwo dostępne i możemy ufiksować implant w taki sposób, jak wszystkie inne implanty zakotwiczone w kości. Sam procesor, który będzie stymulował ucho wewnętrzne, będzie zamontowany, może być zamontowany w jamie wyrostka sutkowatego, czyli tak naprawdę implant całkowicie może być włożony w kość i nie musi być żadnych elementów zewnętrznych. Dla pokazania, jaka jest różnica w obecnie istniejących systemach, które różnią się w różnych wersjach, ale proszę zwrócić uwagę, że w obecnych systemach implant w różny sposób zaczepiany jest, czy wmontowany jest na powierzchni czaszki. A więc implant taki wymaga znacznie więcej energii, żeby dostarczył wystarczającą stymulację do ucha wewnętrznego, a w przypadku głębokich niedosłuchów oczywiście nie jest on wystarczający do właściwej poprawy słuchu.